Hej, witajcie. Byłem niedawno u Krystiana w sklepie i zastanawiałem się, co można by zdegustować. Jako że zawsze biorę bardzo dziwne rzeczy, a jeszcze nie robiłem żadnego piwa. Postanowiłem wziąć piwa naprawdę dziwne i niezwykłe. O, tak wygląda ta paczka. Historyczne ale ze Szkocji. Ale, czyli piwa górnej fermentacji. Chociaż tutaj prawdopodobnie chodzi o oznaczenie takie e, piwa, e, które jeszcze nie zostało zestandaryzowane. Więc robimy mały unboxing. A, jest bardzo ładnie, bardzo porządny karton, trzeba przyznać. W środku mamy książeczkę, która nam powie, o, co my właściwie tutaj mamy w tej paczce. Więc spoglądając na to, mamy tutaj, możemy dostać pięć piw, ale my widzimy, że jest tutaj cztery, więc losowo jednego się nie dostaje najwyraźniej. I to, którego nie mamy, to jest jedno, które jest naprawdę bardzo ciekawe, e, dlatego że jest z wodorostami. E, I to, co musicie wiedzieć, to że e, w te piwa ogólnie nie korzystają. Znaczy, któreś tutaj korzysta nawet z chmielu, ale ogólnie chodzi o to, że są przyprawiane w inne sposoby i, i często są zastępstwem w ogóle chmielu, który w piwie jest po prostu przyprawą. W Brytanii zaczął komercyjnie rosnąć dopiero w osiemnastym wieku, kiedy to właśnie stało się popularne coś takiego jak beer, piwo. <laughs> Powstawały tawerny i inne miejsca, w których można było pić jakiś dobry browar. I wtedy parlament postanowił zestandaryzować piwo, wymagając, żeby używane były tylko słody, chmiel, woda oraz drożdże. I wtedy te przepisy legendarne, które tutaj podobno są, zaginęły. W tej chwili tej standaryzacji nie ma aż takiej żelaznej, z tego co wiem przynajmniej. Mam nadzieję, że nie piję nielegalnego piwa na YouTube. Dzisiaj będziemy e, pić piwo z agrestem. Będziemy pić piwo z e, świerkiem i sosną. Pewnie, pewnie igliwo czy coś tam. E, będziemy pić piwo, to jest ciekawe, e, z bzem, to znaczy z owocem bzu. E, owoce bzu e, możecie nawet nie wiedzieć, ale już piliście kiedyś w swoim życiu, jeżeli piliście Fantę shokata. Byłem bardzo zaskoczony. Fanta shokata, ta niebieska, która była przez jakiś czas, tam parę lat temu i, i oni chyba wprowadzają ją co jakiś czas, ale dawno nie widziałem. Więc Fanta shokata jest właśnie zrobiona z syropu, który jest pozyskiwany z owoców bzu. I proszę, już ciekawostka, nawet jak ktoś piwem nie jest zainteresowany, ważne, żeby wszystkie codzienniki oglądać dlatego. I mamy piwo, tak zwane tutaj nazywane prapiwem, e, dlatego że było warzone już dwa tysiące lat przed naszą erą. Więc nazywa się to Heather Ale.
czyli ale wrzosowy. Trunek z, przyprawiany wrzosem. Ok, mam tutaj szkło. Teraz prawdopodobnie syknęły osoby, które są bardzo zainteresowane piwem i mówią, że czemu nie pijesz tego w odpowiednich naczyniach. E, nie mam. To jest moje ulubione pokal z Alebrowaru. Najlepsze jakie mam. Muszę się dorobić teku. Ale nawet jak widzę teku w sklepie, to nie chcę tego brać, dlatego że wiem, że zaraz stłukę, bo to jest takie delikatne szkło. W ogóle jak ktoś nie wie, tak wygląda teku, to jest takie typowo degustacyjne szkło. Zabieramy się za picie. E, mocno zimne musi być agrestowe. Się przyblokowały. Chodź tutaj. A, poszła. Więc grozet. A, proszę, buteleczki są trzysta trzydzieści mililitrów, tutaj mamy trzysta trzydzieści i to jest najlżejsze chyba piwo, które jest, dlatego że ma tylko pięć procent, pozostałe tam mają chyba sześć z hakiem, więc fajnie, zaczynamy od lekkiego. Jest napisane, że ma być dobrze schłodzone, jest dobrze schłodzone, jest świeżo wyjęte z lodówki. Nie, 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 nie czuć jakoś specjalnie tego agrestu. Jest bardzo, bardzo lagerowy zapach. Taki naprawdę yy, lagerowy, słodowy. Jest słodki, ale nie agrestowo słodki. Zobaczymy. Polewamy. Nie jestem najlepszy w pianie. Yy, więc nie będę nawet mówił, czy ona jest słaba, czy nie, bo możliwe, że słabo nalałem. Naprawdę, bardzo płytki aromat. Jest, jest jak, jak sklepowa lura. Widać bardzo, bardzo jasne. W ogóle ona jest chyba z pszenicą, bo są takie jakieś pszeniczne małe nuty. Jak najbardziej. Jest, ono jest także pszeniczne. Więc y, wasze zdrówko w ogóle, kurde, niepotrzebnie tak dużo nalałem. Jak ja to teraz, przecież ja będę musiał teraz wypić, zanim wezmę następne. Jak ja to odleję? Nie, nagrys to jest chyba jakiś w domyśle czy coś, ale jest go bardzo niewiele. Jest taka y, bardzo lekka pszenica, tylko tak jakby lagerowa. No ogól, ogólnie trochę mielizna. Spodziewałem się, że jest bardzo słodkie, słodkie w smaku. Yy, Ma też odrobinę takiej goryczy, ale zarówno gorycz, jak i słodycz bardzo szybko się rozmywają i nie zostaje w sumie nic. Okej, pora na kolejne piwo. Zobaczmy, czy ono jest, też ma być zimne, dlatego że to jest z lodówki. Okej, więc to jest piwo, które musi być delikatnie schłodzone. No ja zdążyłem tam to wypić, minęło z piętnaście minut, jeszcze trochę tutaj poobłapiamy ją, żeby, żeby się trochę do, lepiej schłodziło, tfu, ogrzała, żeby nie była taka super zimna. Żebyśmy wyciągnęli te wszystkie aromaty, które chcemy wyciągnąć z tego, bo nie chcemy tego zmarnować. Jeżeli piszą wam gdzieś, że piwo należy pić w takiej temperaturze, to należy pić w takiej temperaturze, więc nie wsadzajcie jego do lodówki. Tak jak nie wsadziłem do lodówki tego e, świerkowo-sosnowego, które ma być pite w temperaturze pokojowej. To jest mit, że piwo powinno się pić Wyłącznie właśnie lodówki. Dobra, bierzemy się za bez. Czarny bez. Owoce bzu. Hmm. Drzewny aromat lekko. Takie ewidentnie palone aromaty przede wszystkim. Jest taki delikatny owoc właśnie, jakiś ciemny. Trochę owoce lasu czy coś. Bardzo proszę. Nie mam pojęcia, czy po prostu nie ma żadnej piany, czy ja nalałem źle, ale to już... A, co ja w ogóle gadam. No. I też mamy to samo. A, już prawie umiem tak mieszać. Czasami zapominam, jak się tak miesza, ale... Hmm. Jest taki... jak takie mocniejsze piwo. Ciemne. No ogólnie jest bardzo, bardzo ciekawe. Naprawdę dużo się tu dzieje, jest przyjemne, ale przede wszystkim paloność. No, takie mocno właśnie palone, karmelowe. Ale przyznam, że nie czuję żadnej rewolucji. Na pewno nie ma tej szokaty. Nie ma jakiegoś... Jako że to jest ciemne piwo, to nawet jeżeli są gdzieś te aromaty właśnie bz-, bzowe, to niestety są bardzo silnie maskowane przez to, że to jest ciemne piwo. Nie żeby było niesmaczne, dlatego że ma jakąś przyjemną słodycz w smaku. Taką dość, dość płytką słodycz, taką rozbijającą się bardzo na boki, ale, ale niewątpliwie słodycz. Goryczka prawie zerowa w tym piwie. Okej, bierzemy się za trzecie. Ach, trudno tutaj wejść, mam tutaj wszędzie kable i stolik, na którym stawiam rzeczy. Ach, szklanka umyta w trzecie. E, a teraz jedziemy z tym łachudrą, dlatego że on ma pięć procent, a tamto ma sześć i pół, a zasada jest taka, żeby zaczynać od lżejszego, żeby potem jak się pije to lżejsze, żeby nie działa się żadna krzywda, więc to też jest piwo pięć procent alkoholu. Jeżeli chodzi o ekstrakt, to nie widzę. To nie widzę w ogóle tutaj. Nie ma. Na innych jakby jest ekstrakt, a na tym nie ma w ogóle. Tak czy inaczej. Piwo ze Szkocji, tworzone od dwutysięcznego roku przed Chrystusem. Jeszcze nie znali Jezusa, a już znali piwo. Hmm. Jasna, trawiasta też przeważają słody w aromacie. Zobaczymy, jak się przelewa.
O. Tylko tyle tak. Na spróbowanie nie chcemy się dzisiaj schlać. Jakiś bardzo, bardzo mdły aromat. Więc to jest wrzos. Wrzos najwyraźniej jest mdły. Nie mam pojęcia, jak powinien pachnąć wrzos, nie mam pojęcia, jak powinien smakować wrzos, więc dobry research, Jakub. Dobra degustacja. Kolejne piwo bez goryczki zupełnie. Po prostu przelatuje przez człowieka. Zupełnie. Jest bardzo, bardzo niezłożone są te smaki. Jakby są one wszystkie, czy one są wszystkie tylko z jednego rodzaju słodu, czy coś? Nie, a nie piszą, ile jest słodów w każdym z nich. Nie dzieje się tak naprawdę za dużo właśnie pod względem aromatu. Tutaj właściwie jest bardzo wodniste to piwo, nie? Na pewno lekkie i pewnie byłoby bardzo fajne, jako że super wchodzi. <laughs> Więc pewnie byłoby super na jakąś imprezę, ale głupio kupować coś takiego, jeżeli idziesz po prostu na imprezę chlać. No ogólnie to jest to, co yy, określa wszystkie te piwa. Bardzo wysoka pijalność. Okej, zabieramy się za ostatnie, czyli nasze świerki, nasze sosny. Temperatura pokojowa, piwo wysokoprocentowe, bo aż siedem i pół procent, najmocniejsze ze wszystkich, jakie tutaj mam. Nazywa się Alba. I Alba to jest po gaelicyjsku Szkocja. No jeśli tak pachnie Szkocja, to ja nie jadę. <laughs> Bardzo dziwne, bo ja się spodziewałem właśnie takich typowo choinkowych aromatów. Takich właśnie jak mają e, takich właśnie jak mają niektóre chmiele. I wygląda na to, że te szyszeczki mają ich mniej niż te chmiele, które udają choinkę. Który to był ten chmiel, który udawał choinkę teraz? Nie pamiętam za nic. Ale się tu nic nie dzieje. Przede wszystkim słód, troszeczkę drewno, ale bardzo mało. Przypomina mi aromatycznie właśnie jakiegoś blonda, jakiegoś, jakiegoś tripla belgijskiego. Zobaczmy. Kubuś się nie myli. Alba to triple. To jest triple, który wykorzystuje w sobie te yy, te choinki. Igliwo.
Ale zajebiste. Przez to, że ono ma taki alkohol, ten alkohol wdziera się i jest odczuwalny bardzo, ale w momencie, kiedy odczuwasz alkohol, czujesz jakby właśnie, <laughs> no dziwne, takie słodkie, choinkowe igły. Ja nie potrafię odróżnić świerku od sosny, więc nie wymagajcie ode mnie za dużo, po prostu mówię choinka. Ale tak, w aromacie jest właśnie bardzo belgijski tripel i dopiero kiedy przełykasz tak naprawdę, to czujesz gdzieś tam, jak ci tak jakby trochę nosem pójdzie od tego alkoholu i wtedy nosem ci pójdzie ten choinkowy aromat. To jest takie uderzające. I ono też jest bardzo pijalnym piwem. Znaczy właśnie nie ma tak naprawdę najwięcej goryczy chyba miał ten y, agrestowy. Gdybym, gdybym zaczął od innego piwa i potem przyszedł do agrestowego, to bym powiedział, o wreszcie jakaś goryczka. Tylko jakoś tak nie zwróciłem uwagi na nią, ale agrestowy na pewno miał najsilniejszą goryczkę właśnie w porównaniu z całą resztą, która jest bardzo słodowa, są bardzo słodkie piwa, wszystko. Ja się będę cieszył tymi piwami teraz, jako że one są wszystkie otwarte, to ja je muszę teraz wypić. Więc jak tak patrzę tutaj, to te wszystkie piwa, one się bardzo trzymają swojego stylu, w którym zostały zrobione i te przyprawy, które mają być głównym punktem sprzedażowym tego, tak naprawdę one bardzo niewiele wnoszą do tych piw. Więc Grozet, ten gooseberry, który mówiłem, że jest taki bardzo lagerowy, to jest faktycznie, o, ten agrestowy. On jest faktycznie robiony z lagerowych, with lager malt, czyli z lagerowych słodów i dlatego się tak kojarzy, no i plus ta pszenica. I to jest to, jak smakuje. Agrest to jest bardzo właśnie jak ciemne piwo, czyli yy, takie mocne, palone nuty i mocne nuty karmelowe. Gdzie mój bez? Pij shokatę. No i tu mamy belgijskiego tripla, czyli mamy belgijskiego tripla. No i trochę tam tego szyszkowego takiego. Z wami się żegnam i ogólnie e, nie ma jakichś niesamowitych doznań e, dla zmysłów w tej, w tej, w tej paczce, więc nie do końca wiem, czy mogę wam to wszystko polecać. Pamiętajcie, żeby pić dobre piwo.